Witajcie. Dzisiaj sprawdzimy, czy jesteście sobie przeznaczeni. Czy ta relacja się utrzyma, czy nadal będziecie razem. I macie do wyboru tym razem cztery opcje. Zaczynając jak zwykle od lewej strony. Także zastanówcie się chwilę, wybierzcie tą, która Was najbardziej przyciąga i zaczynamy. Witam grupę numer jeden. Tutaj, słuchajcie, trzeba będzie się uzbroić w cierpliwość. Może nastąpić chwilowe zatrzymanie spraw, po to, abyście mogli dokładnie się im przyjrzeć i zastanowić, czy właściwie postępujecie. Tutaj nie należy przyspieszać niektórych spraw i należy pozwolić na to, by związek właśnie rozwijał się powoli, starannie, bez pośpiechu. I trzeba też będzie, słuchajcie, stworzyć jak najlepsze warunki dla tego związku. I tutaj może wystąpić długie oczekiwanie na rozwój uczuć w tej relacji. I może to być naprawdę powolne tempo dojrzewania miłości. Ale nie można tutaj partnera ponaglać. Nie można wymuszać na nim pójścia do ołtarza, bo macie na to czas. Trzeba tutaj po prostu być pełnym wyrozumienia, ciepła, miłości, przyjaźni. Jeżeli w tym momencie na przykład macie jakieś wątpliwości co do tego, czy ta relacja się rozwinie, to te wątpliwości ustąpią, bo macie protekcję z góry. A jeżeli nawet teraz panuje jakiś chwilowy zastój, to sytuacja w pewnym momencie zmieni się w bardzo dynamiczną. No i tutaj nawet między wami może dojść do ślubu. Czyli tak, jesteście sobie przeznaczeni, jednak nie powinniście się śpieszyć i niczego na siłę przyspieszać. Pozdrawiam. Witam grupę numer dwa. Tutaj, słuchajcie, coś między wami się popsuło. Doszło do jakiejś sytuacji, w której jedna ze stron nie chce już być partnerem drugiej, tak? Jest wyczerpana jakimiś skomplikowanymi relacjami. Po prostu można powiedzieć, że nawet jest zmęczona.
Występuje tu całkowity brak wsparcia ze strony partnera, co z kolei niszczy wasze samopoczucie. Z kolei te problemy, które są w miłości, przekładają się na wasze problemy ze zdrowiem, bo nie wiem, może zbyt wiele myślicie, nie możecie przez to spać po nocy, rano budzicie się, prawda, yy, zmęczeni. No i tak się to powtarza w kółko i w kółko. I to wszystko, słuchajcie, mogło doprowadzić do tego, że po jakimś czasie się zdecydowaliście z partnerem na rozmowę, tak? O tych wszystkich waszych wątpliwościach. No i w tym momencie, jak to się mówi, tama pękła. To wszystko właśnie mogło doprowadzić do wyczerpania emocjonalnego, ale tutaj też nie martwcie się, bo dostaniecie pomoc od kogoś, kogo tak naprawdę do tej pory nie dostrzegaliście. Nie wiem, i może z tą osobą moglibyście stworzyć jakąś fajną relację. Jeżeli jednak się zdecydujecie na kontynuowanie tej znajomości, to od razu Wam powiem, że nie będzie ona dla Was korzystna. Będzie w niej wiele sekretów, jakichś niedomówień, ukrytych przed Wami rzeczy. Choć Wasz partner czy partnerka będą starali się po prostu stworzyć taki obraz, żeby, prawda, wydawało się, że wszystko jest ok. No ale to już jest Wasza decyzja. Powodzenia i pozdrawiam. Witam grupę numer trzy. Tutaj, słuchajcie, widzę, że jedno z Was może mieć jakieś zobowiązania prawne w stosunku do kogoś innego. Być może Wy albo docelowy partner jest podczas rozwodu i to, ten rozwód już się przeciąga od jakiegoś czasu. Ale tu karty sugerują, że trzeba być cierpliwym. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, trzeba na po-, je po prostu wyjaśniać na bieżąco. I też trzeba tutaj, słuchajcie, pamiętać, że szczęście w miłości jest możliwe pod warunkiem, kiedy dwie osoby będą nad tym pracowały, aby, prawda, osiągnąć porozumienie. Jednak w tym przypadku tutaj, w tej relacji czeka Was sukces i zwycięstwo po stoczonej walce. Odzyskacie optymizm po złych czasach i nawet jeżeli w pewnym momencie może być tak, że sytuacja, prawda, będzie wymagała tego, żeby na chwilę się wycofać, albo może być też tak, że na chwilę wycofa się wasz partner, to nie należy panikować i myśleć sobie nie wiadomo czego.
A dlaczego? Bo on albo ona może to zrobić w jednym celu. Żeby podjąć decyzję jak najlepszą, tak? Dla Was. I to, że prowadzi takie rozważania, to nie, o to, nie świadczy o tym, że nie wiem, nie zależy mu, jej na Was, tylko świadczy o tym, że Was poważnie traktuje. I właśnie też traktuje poważnie to, co go z Wami czy z nią łączy. Także tutaj nie należy wywierać presji, dać mu albo jej czas, a wszystko właśnie się skończy pozytywnie przy pomocy góry. No i odpowiedź brzmi, że tak, jesteście sobie przeznaczeni. Pozdrawiam. Witam grupę numer cztery. Tutaj może i na początku było wiele jakichś namiętności, żywiołowych zbliżeń. Bardzo Was do siebie przyciągało. Mogła to być jakaś znajomość, prawda, nowa, albo mógł to być nowy etap w istniejącym już związku. Jednak coś się zdarzyło, tak, że zaczęliście się przyglądać faktom. Zaczęliście obiektywnie oceniać sytuację i zaczęliście podejmować właśnie dział- działania w, i decyzje w oparciu o intelekt, a nie emocje. Być może prowadziliście z partnerem, partnerką jakieś rozmowy czy negocjacje, które były oparte właśnie na rozsądku i logice. I po tych rozmowach zaczęliście się wahać. Też, też mogliście się zamknąć w sobie i zdecydować, i właśnie zdecydować, że należy dokonać jakiegoś wyboru. Też to wasze takie nastawienie wywołało z drugiej strony wycofanie, jakiś chłód emocjonalny, chociaż udawał czy udawała, że wszystko jest w porządku, a w rzeczywistości, prawda, się ta osoba odgradzała i była dwulicowa. Dlatego tutaj karty podpowiadają, że jeżeli nawet dostaniecie od tej osoby jeszcze jakąś ofertę, to warto ją rozważyć. Warto rozważyć wszystkie za, przeciw, tak, sporządzić tabelę zysków, strat, plusów i minusów, prawda, każdej z opcji. I słuchajcie, jeżeli tutaj zdecydujecie się pozostać w tej relacji, to ona może z pozoru wydawać się, że nie wiem, coś się naprawiło, że wszystko jest w porządku, że jeszcze, prawda, jest coś, co można uratować. Jednak y, to nie będzie prawdą. Ale to też wyjdzie, prawda, później. Potem możecie się naprawdę ciężko zderzyć z rzeczywistością. No ale oczywiście wybór należy do Was, a odpowiedź brzmi nie, nie jesteście sobie przeznaczeni. Pozdrawiam.